Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie i w dzisiejszy odcinek będzie nietypowy, bo również otworzymy sobie paczkę. I pewnie już z tytułu wiecie, bo w tej paczce są jajka straszyka i powinno ich być trzydzieści sztuk i powinny to być jajka straszyka australijskiego. Więc zabierzmy się do odpakowywania. Ok, rozcięłam już górę i widać tutaj y, jakieś gazety. Po wyjęciu gazet widzimy już jakieś pudełeczko, więc wyjmiemy je sobie. O, mamy. Tutaj widzimy takie pudełeczko po rozpakowaniu. Mam nadzieję, że tym jajkom się nic nie stało, bo na zewnątrz jest dość zimno, a one przyszły do paczkomatu. Zdjęłam już wieczko, więc odpakowujemy resztę. O, mamy tutaj jajeczka. Więc mamy jajeczka. To są jajeczka straszyka australijskiego. Pokażę wam z bliska. Tak właśnie wyglądają z bliska. I y, teraz przełożę je do inkubatora, który przygotowałam wcześniej. Tutaj mam inkubator, więc przekładam jajeczka. Ok, jajeczka już przełożyłam do inkubatora. Okazało się, że jest ich nawet więcej niż trzydzieści, z czego się cieszę. No i tak naprawdę w dzisiejszym odcinku chciałam Wam tylko to pokazać. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę. I oczywiście możecie pisać pomysły na filmy i zadawać mi pytania w komentarzach, na które z chęcią odpowiem. No a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia!